Dzień dobry.
Możesz się przedstawić, powiedzieć, skąd przyjechałaś i co dzisiaj wykonasz.
Nazywam się Laura Popowicz, mam 15 lat. Przyjechałam z Woli Rasztowskiej i zaśpiewam piosenkę Urszuli Sipińskiej To był świat.
Proszę bardzo.
Szukałam ciebie długo, pogubiłam dni, a kiedy cię znalazłam, to nie byłeś ty. Wyjęłam z dna szuflady album z dawnych lat i weszłam w świat, w nasz świat seansu w starym iluzjonie. To był świat w zupełnie starym stylu, to był świat za szyb automobilu, śmieszny świat, pasjanse, potem koncert w świetle świec. Ktoś grał na klawikordzie. Śpiewał walc w karnecie zapisany, ty i ja znów sobie zakochani. Szalał bal, aż do białego świtu. To był świat w zupełnie starym stylu. A gdy ucichły struny, zgasły iskry świec, otwartym oknem nagle wpadł słoneczny dzień. Na dno szuflady wrócił album z dawnych lat i zamknął się nasz świat seansu w starym iluzjonie. To był świat w zupełnie starym stylu, to był świat za szyb automobilu, śmieszny świat, wyścigi na trasach, ty i ja znów razem w nowych czasach. Potem film z Rudolfem Valentino, pierwszy raz szumiało w głębino. Tyle lat przebiegło w parę minut, to był świat w naprawdę starym stylu.
W starym stylu. To był świat w starym stylu.
Laura Popowicz. Dziękuję pięknie. A upominek możesz zabrać ze stolika tutaj. Kubeczek. Dziękujemy pięknie. A teraz wystąpi Marta.